To starożytny.
Siema, siema. Ja Gotowski, Warszawa Ursynów, rok, z bratem. Ja ja biegu pisać teraz. Teraz nie ta pora na mnie.
Ej, jedziemy do babci?
Ale bardzo puść ciebie. Nie, już.
Puści mnie.
Bardzo boję. Dzwoniła.
Skąd jest?
To z tego bloku dalej.
Dobra.
Tam jest tu ja, tam ja wjazd, tu, tu, tu ja. To chyba idzie, bo już był się. Ja, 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 bratem. I tego, o tego bloku, tu już trzy lata żyję, tu już trzy, chyba cztery lata żyję tu się. Tu żyję już. Ja pizdu. Chodź, tu wszyscy jest, proszę. trzynaście bloki, filmy robimy tutaj. Filmy już tutaj, mojego. Ja wiem, mam bratka trzy, cztery lata, filmy robimy tutaj. Film jest mój, jest był. Tutaj. Masz bloki, ja pizdu, jak siedzisz, kurwa. O, i jest. To bardzo sześć, sto osiem jeden.
Osiem jeden.
Nie, to w końcu. Bliżej.
Otwarcie?
To sześć. O.
O, dzie- dziękujemy.
Proszę.
No zobaczcie.
Dziękuję.
Pani.
Ja, o ja. Ja to winda? Mogę, idziemy. Ja to drzwi nie wejdę. No tam jest, o, mogę, ile?
Ile?
Dziesięć, tutaj nie koło nas. Bo piętnaście to było.
No.
<laughs> Nas, kurwa, z film. A i ten film, to jest stary. A ty. No.
Macie dziesięć pięter. Który rok? dwa tysiące jeden, dwa tysiące jedenasty.
To brat mój. Ja biorę raz filmy robimy razem długo już, tak?
No, no, no tak.
Ej, o, długo, to jest skąd stary masz, to jest stary masz. Nie ma już tych filmów. To sądzę, to nie ma miasta.
B.
Ładne debilów, ale... Wow. Ja tutaj, patrz. Ja po bloku nie byłem. Po bloku tym. Ja pierdolę.
Krzyknij do mnie.
Patrz. Widzicie?
No.
Trzy te bloki. Ja pierdolę. Ej, idziemy do Ursynów. A jak chyba tam byłem? Dzisiaj? Bombas. Patrz, chodź tutaj. Patrz, patrz. To budują pas ten sklep tam to budują.
No fajnie.
Tutaj? To jest tu. Tak?
Ja pier- Ale dobrze.
No jak to jest można iść? Nie robię? To jest takie miasto masz takie?
Zobacz.
Mogę zrobić takie miasto pas takie.
Mhm.
Halo?
Dobra.
Ja coś kamerą okej. Masz kamerę, to Ursynów. I koniec Mati. Jest. Nie, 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 chodź dalej. Nie, jak to dalej tutaj? Max, nie działasz?
Ucho.
O. O shit. Tu nic nie ma. No okej. Idziemy dalej, okej? Blokami dawaj.
Mhm.
Trzy te bloki.
To ta winda. Kamerę ma starą, kamerę ma starą mam.
Gdzie?
Tu tam ma starą kamerę, w telefonie. Starą już trzy lata.
Halina?
To się masz już. Widzisz? Nie działa to, nic. Siedzę masz tak, po raz ty masz kamerę, jak ja pas.
Mhm.
Hmm. Aj. Nie kupić. Może. I zero, ty stary. No nie pas jest pas. O dawaj, kurwa, ja
Co to dam ten dźwięk?
A idziemy też? Tego bloka jakiegoś innego. No i bardzo mi się będzie. I dalej? Idziemy? Kurwa, nie, ja chodzę tutaj o tego może teraz. Mów dalej, patrz.
A potem ten, ten, tam do was.
No być będzie bloka. Ty.
Do waszego domu.
I co, pejgasz będziemy?
No.
Okej. Okay. Jeszcze park, które mamy tu, szef. Ja jeszcze spadają już. Szef? Widziałem. A tu jakieś wyjście jest jakieś? Okej. O, temu, tego Boże. Nie wiem, nie będziemy to ma. Wiecie, jak jakieś bloki, około tysiąc, jak dziesięć mam dziewięć, to jedenaście windów. O, ty nowy bloków, patrz!
Poka.
Ty nowy, chodźmy, dawaj.
A gdzie ta pani Ela, babci mieszka?
Nie wiem, nie wiem. Może babci mamy, no trzy, tutaj, halo. Mamy jak widziałeś? No trzy babci mamy. Kasi mamy, Barchania i tą długą. O, jeden. Trzy babci mamy, widzę. Mamy i tam idzie i mamy.
Nie, cztery mamy. Moją babcię.
Ja też mam, ja trzy babcie mam.
Ja też.
Drugie babci to u nas rodzinie. I drugi wolny mamy dalej. Tak są takie są. Znam, ha. A babcia Hania, jakiego roku babcia Hania? Jak skoczyła wojnę skoczyła, sobie wesołego roku tego. I, i burzy bardzo była. Powiedziałem. O, tu są nowe bloki, tu już trzynaście moje już. To pizza nasa to była. To jest teraz już. Pa. Proszę. Tutaj pracyk. Głupi być. Ja pierdolę. Jest, jest. Tutaj muszę, dawaj. Tędy, tędy, to jest, a to jest czego?
O która jest?
To jeden wyjście.
Do osiemnastu.
osiemnaście? To jest.
Ja wiem. Ja wiem.
Dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie ty teraz są, kupa? Już szybko. Jakiś... osiemnaście jest. O kurde.
Może wpuścić?
No.
Nie w pustą.
Pytać innego pas.
Jeden, jeden.
To jest
My do babci.
A jest? Jeden do osiemnaście.
My do babci. My do babci. Halo.
Nie. No chodź dalej mojego innego bloku.
Nie, nie, nie.
Boję tej bloku jest taki. No to, o tu ja może być będzie. Ja stare bloki, już będę te bloka. Tutaj. No, no idziemy. Idziemy dalej, ty udało się. Jest? Ostatnio już patrzę stopni. Zimno jest. Co jak kurna. O, gasa runda. Kamery są tutaj już. Patrz. Chcesz mać na końcu. Patrz, jest. What the fuck? Tutaj jak, jak idziemy? No ten, dawaj. Ty boisz psaka się boisz? Nie. <laughs> Co?
Dzień dobry. Dzień dobry. My do babci. Tak? No.
Mhm, tak.
No tak.
Gdzie ta winda? Kurde.
Zapomniałem.
O, ja wiem, kurde.
Dzień dobry.
Te windy są głupie. Bo jest, spoko. Jest, kumara. To żeby wind było. What the fuck? Jeba nas, poki klasy.
Tak samo jak u niej.
Takiej windy nie było nigdzie. Minus dwa jest, minus dwa, słyszę.
Do...
Nie wiem jak tutaj.
Nie było ostatnio, nie pamiętasz?
No ten bloku, tam, stary. To było. O się, widzicie? Widzę. Szybko jest to je. I to jest tysiąc gram, chuj. What?
Jakie tu fajne.
No cały tak się taki na bloka. Tu jest pokój. No a syć można.
dwanaście.
Ale kciuki na górę, czasem. On to definicji zrobi tak samo. Ja też sądzę.
Jaka fapa.
Czekaj. To nie to. To jest ja. Ten tak, tu.
Każdy by tak chciał.
Ja mam do domu.
O,
Hej, Burtku. Ja pierdolę.
ja
Dole.
pierdolę.
Ja pierdolę. Ja. Kurwa.
Tam.
Tak, to długi film tak sobie.
My tam. Ej, co tam?
What the fuck? O, tu ten blok to byśmy tam, prosto.
Spoko.
O, tam nie byśmy w tym bloku, tam dalej.
Ej, idziemy tam?
O Jezu, jak miasto jest tutaj. Patrz, tego daleka. Patrz, what the fuck? Patrz. Yeah, pierdolę. Ja, coś, to kino pas.
No.
Ja, ja pierdolę.
Ej.
To chłoszy ludzie. E, same ci to to też.
Co?
Miasto całe zrobimy, to woj. Skąd bank, który sobie bank tu zrobimy, okej? I jeszcze miasto, okej? Razem.
Ej.
Okej? Zrobimy razem miasto? Dawaj. Tak, takie, duże.
A kiedy?
Gdzie ludzi było.
A nie wiem, do czego konta.
Co? Daj swoje konto te i sobie tu robimy sobie tu. Muszę, o. Muszę by było Mati. Ale ta rękę tu, o. Sema ta idźcie. Jak pasuje. O, kurwa ma, ja mam. Ale jak lewo kupi taki, ja kupi tu je. A co ściąga?
Ej. Ej, idziemy?
Ej, jak mi zba było? To pytanie.
Klucz. Tu kluczyk.
Nie, tutaj jest. Mi zba jest, można chodzić. Ha. Bardzo dziewiąty rok był. Te blok sobie.
Dzień dobry. Dobra.
What the fuck? <laughs> Josku. Ja, to nie jest tany, kurde. Idzie jaki blok znów. Ej, jak idziemy teraz? Ej, ten idziemy?
Tędy.
Ten co to było było? Skróty.
A ty kurwa w ogóle nie tu.
Jest nawet bloki, ale są wszystko gorzej. Zagubić się można tu. Jest zajebisty tu, kurde. Okej, to jest... Ty małe jest, tego jest. Tak, głośno byśmy, to jest kurwa zajebomba. A, tu. Kupa, tego kupa, tam byśmy, pa, Mati, pa, tam byśmy, widzicie?
No.
Na końcu. I tam miasto jest, widzicie? Tak zabytek, okej? Zabytek, miasto ti. Ej, chodź, damy gramy, dawaj. No idziemy, możemy. No idziemy, jebas to kurwa. Co to? Legio rządzi. Pierdolimy. Hm. Widzicie? Idę teraz, nie ten. trzynaście, czekaj. Okej, okay. Mam mam nią. Idę, chodzę do domu. Ej, mam, chodzę do domu już. Dzisiaj.
Macie widzicie.
Trzeba ci brać ekstra podkoszulki.
Nie ściskaj to.
<laughs> O kurwa. Może masę, co są tu krzają z bloka. No, tutaj byśmy też nie byliśmy. No. Ej, może.
No.
Ej, chodź do tego małego bloku tam. O. O Jezu, bardzo by to najgorzej było. Już tyle? Po co jest? trzynaście minut mam już. A ty jeden masz. Już. <laughs> Dobra, pytanie.
Ja czekaj na końcu, okej?
Super.
Okay? Widzowie.
I dalej ten film. Znowu będziemy. Będziemy robić filmy, dobra, te filmy takie. E, co to, to, to sobie jest? O, teraz. Że ludzi tutaj widział dużo. O, ten drugi blok jest bardzo duży też.
Mhm.
Jak niby ma nie byłeś, to nie byłeś, pas. O, już, już. My tu idziemy dalej. Moje filmy takie długie będą. I ten taki, jaki blok taki bo jeden ma? Bo jest tam ma. Ten taki blok jest tego?
Mhm.
Chodź, ten tam widzę, że to ronda jest kurwa, idź znowu.
Mhm.
O, ten samochód tu tutaj. Pan ma ten, halo. O tutaj blok ten, pas, tam.
Tędy chodź. Hej.
Tam, chodź do tego bloku, dawaj.
Idziemy, idziemy grać.
No, ja to sobie nie ostro, i lat będzie dziesięć lat pogadamy. Opa, tam są bloki, tam, tam prosto, prosto, prosto i raz blok.
Zapraszam.
Ja wolę tak i chodzę być do domu. Czekaj, ile ona tam? Jest tam dalej.
Mamo!
Widzi, nasza mama.
Idę do Damiana!
Chodź mamą, dawaj. Chodź. Tam, ma, mało chodź, to.
Idę ma do Damiana w bloku.
No nie może to sobie być, halo.
Może?
Nie, to
Mamo! Idę do Damiana. W bloku, okej? Nie, do Damiana mieszkania.
czekaj. Chodź razem, dawaj. Razem.
Do Damiana mieszkania idę.
Opa.